Oj, dzisiaj mam dla was coś specjalnego. Testowałem wiele kart z Squad Building Challenges, ale nie zrobiłem go na żywo. I dzisiaj zajmiemy się Lacazettem z Ligę, bo chcę go zdobyć. Od razu pewnie zapytacie, Jacob, masz sto dwadzieścia tysięcy na koncie, a chcesz zdobyć Lacazette'a? Czyś ty zgłupiał? No oczywiście nie, długo, długo przed odcinkiem robiłem właśnie te wszystkie składy francuskie, żeby były gotowe aż na odcinku teraz właśnie, żebym mógł tylko akceptować i odbierać wszystkie nagrody. Ile wydałem? Na początku miałem około siedemset dwadzieścia tysięcy monet, teraz mam sto dwadzieścia tysięcy monet, co oznacza, że na ten S B C wydałem sześćset tysięcy coinsów. No ale dzisiejszy odcinek jest po to właśnie, żeby zobaczyć, czy w minimalny chociaż sposób uda się to wszystko zwrócić. Więc zaczynajmy i będziemy robili całe podsumowanie, no i całą tą otoczkę później. Teraz trzeba pooddawać te składy i zaczynamy pierwsze od A, a, no nie, nazw nie będę po francusku czytał. Pierwszy skład oddany, proszę bardzo, dostajemy pierwszą paczkę. Monaco. Tak oni wyglądali i oczywiście oddajemy ich. Kolejny zespół francuski. Przypominam, że jeżeli widzicie jakiegoś srebrnego zawodnika w składzie, to znaczy, że najprawdopodobniej kosztował on około dziesięć tysięcy. No dobra, od siedmiu do dziesięciu najczęściej. Tutaj na szczęście było dużo złotych, także Saint-Étienne się cieszyłem. Czas na Dijon. No i tutaj widzicie, ile jest srebrnych. No ale udało się to zrobić, także bardzo, bardzo fajnie. Teraz E A. Oddajemy skład E A, także z przyjemnością go tam daję i odbieram nagrody. Jeszcze przed nami dużo. Lorient teraz, F C Lorient. Tutaj też parę złotych było, co mnie bardzo ucieszyło, jak tylko to zobaczyłem, bo im więcej złotych, tym taniej, bo złoci zawodnicy paradoksalnie są o wiele, wiele tańsi niż ci, e, srebrni i brązowi. F C Nantes! Już się nie mogę doczekać, żeby nawet nie tyle otrzymać tego Lacazette'a, którą, który świetną jest kartą i, i bardzo się cieszę, że będę mógł nim grać, a na pewno to zrobię, ale przy okazji też jeszcze otworzyć te paczki. Zobaczymy, jak wyjdzie nam właśnie to otwieranie i może z tych paczek plus Lacazette zrobimy jakiś składzik, zagramy. No zobaczymy, jak mówię, to wszystko czasowo wypadnie, prawda? Lille teraz, tutaj cały skład złoty, więc tutaj było bardzo tanio. Tutaj parę srebrnych, ale też jeszcze nie najgorzej. Nie najgorzej. Nie zawsze tam wymagane jest, było dziewięćdziesiąt pięć chemii w praktycznie każdym zespole, więc można było pokombinować w niektórych momentach. Tutaj wszyscy złoci, oczywiście też nie ma najmniejszych problemów, żeby to zrobić. E, Olympique Marsylia, oni tu mieli parę srebrnych, tak jest. No i teraz Olympique Lyon. Olympique Lyon też cały złoty. I zaraz przechodzimy do Paris Saint-Germain, z którego musiałem... Tutaj miałem najwięcej zawodników w klubie z P S G. Tak się akurat mi złożyło, że chyba trzech było. No i mogę oddać bez problemu Pastore Rabiot. Też nie najdroższy skład wbrew pozorom. E, parę monet tam wpadło. Nie wiem, tam było tysiąc czy ile. Bastia. Te cztery na końcu były najgorsze i najdroższe, a szczególnie mówię i pokażę wam zaraz które, ponieważ mm, K N brakowało tutaj zawodników. Cudem udało mi się wysnajperować tego prawego skrzydłowego i dzięki temu mogę zgłosić ten skład i go oddać. Ale jeszcze gorsze, mm, jeszcze gorsze było, y, Toulouse, Tu, w którym brakowało praktycznie chyba całej obrony. No ale jest, oddaję, zapłaciłem za ten skład chyba, nie wiem, z siedemdziesiąt tysięcy jak nic. Trudno, bywa. No i ostatnie Stade Rennais, Stade, Stade, no tam gdzie gra Grosicki, e, bardzo dobrze wiecie, o który skład, znaczy, który zespół mi chodzi. I moi drodzy, udało się, co oznacza, że całe ligę mamy ukończone. I to jest mój pierwszy ligowy jakby S B C, który ukończyłem. Dostajemy trzydzieści tysięcy monet, ale co ważniejsze, Lacazette osiemdziesiąt siedem overalla i te jego statystyki to są po prostu genialne. Pięknie wygląda ta karta, oczywiście bierzemy go do klubu. No ale tak jak mówiłem, specjalnie zrobiłem to S B C, żeby też otrzymać te paczki. Obecnie mamy sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc trzydzieści pięć tysięcy już zarobiliśmy mniej więcej. A ile i co będzie w tych paczkach? No to co, lecimy po kolei. Nie wiem, czy one są jakoś ułożone, czy nie. Mie-, mam nadzieję jednak, że coś fajnego, no zaczynamy wspaniale, wpadnie. No ale okej, te paczki, paczki gorsze też muszą być, żeby też te lepsze się pojawiły. Najlepsze jest to właśnie, jak skończyłem robić to całe S B C, to już nie mogłem się doczekać, aż to wszystko wymienię, zobaczę, co się uda tutaj zdobyć. Mariano, e, jest naszym pierwszym złotym, świecącym się zawodnikiem w tych paczkach. Okej, bierzemy wszystko do klubu. No i lecimy dalej, nie ma co się zatrzymać, to są paczki za siedem i pół tysiąca, więc powiedzmy dwadzieścia razy siedem i pół Herrera, bardzo dobre trafienie. siedem i pół, dwadzieścia to jest, e, ile? siedemdziesiąt, sto, czyli, no czyli za sto pięćdziesiąt mamy minimalnie tych paczek, tak mi się wydaje. No to ciągle jest mało, bo właśnie jestem, za-, jestem ciekawy, ile warte są te paczki, jakby mówię bezpośrednio, jakbym chciał je kupić. To jest Movember, kto to jest? Środkowa pomoc, ajajaj, Da, Dahut, Dahut, chyba tak to się czyta. No ale jest to jakaś karta specjalna, jest to jakaś karta specjalna, e, zawsze jest to pozytyw, prawda, tutaj nie będę absolutnie narzekał, chociaż Movembera już lepszego trafiliśmy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Movember w paczkach za S B C zawsze jest ceniony i to jest dopiero nasza trzecia paczka, o ile się nie mylę. E, czwarta, czwarta to była, więc teraz, e, piąta i zobaczmy co dalej. No, no, non-rare, zaraz po Movemberze, trudno. No to lecimy dalej, nie ma co się zatrzymać. James Rodriguez. No i kogo my tutaj mamy? Bramkarz to jest... O, on nie, Carrasco nie był dużo warty, aczkolwiek jest z Francji, więc zawsze na pewno się sprzeda, tak? Dlatego wyślę go do klubu, potem się pobawię ze sprzedawaniem zawodników, bo to widać od razu mniej więcej, że tutaj na razie profitu jakiegoś wielkiego nie mamy. Nie ma się co czarować. Oj, tu będzie jakiś srebrny. No jeżeli będzie to srebrny z Francji, to będzie to dobre trafienie. Czy będzie to srebrny z Francji jakiś? Niestety nie. Kolejna złota paczka, a w niej nic ciekawego. No, teraz jakaś większa, teraz jakaś większa, bardzo dobrze. A w środku znajduje się... żadnych flar, nic z tych rzeczy. Prawa obrona jest to Zabaleta. Gdyby był jakiś zawodnik z Manchesteru City, tak jak Sterling kiedyś był, to byłby na pewno dużo warty. W tym momencie jednak, no niestety nie. Biorę wszystkich do klubu. Niezadowolony delikatnie, ale kolejna duża złota paczka premium przed nami, także uwaga. Duża złota paczka premium i też flar nie ma.
Niestety, N R. N R Valencia. Dobrze, o ile się nie mylę, myślę, tak jest. Kolejna duża złota paczka premium. Potem już mamy paczki zawodników, czyli teoretycznie też... O! Napastnik? Torino, czy to jest... Belotti. Ale to, moi drodzy, kolejna karta specjalna z S B C. Ale już zobaczyłem tego informa, myślałem, że będzie coś wielkiego, tak się cieszyłem. No nie, tak, tak się cieszę, nie, nie zrozumcie mnie źle, nie narzekam. E, aczkolwiek ile on jest wart? Dobre ma statystyki, bardzo fajne ma statystyki, może jest troszeczkę wolny, a wiadomo, każdy woli szybszych zawodników. No, jedenaście tysięcy. No, podstawowy inform, tak? Nie ma się tutaj co, e, nie ma się tutaj co, e, też nie, zniechęcać. Bierzemy oczywiście, bardzo się cieszę, że kolejna karta specjalna trafia do naszego klubu, a my lecimy, bo to jeszcze nie koniec. dziewięć paczek przed nami, jest co robić jeszcze, jest co robić. Proszę cię, jakiś dobry S P O, wow, wow, kto Dempsey, Dempsey. Trzy karty specjalne w S B C, to wiem, nie są one najlepsze, ale są specjalne. To jest mega fajne i mega ciekawe. To już jest paczka zawodników naprawdę konkretna. I tutaj mamy, czy kogoś mamy z... No nie, niestety nie mamy nikogo nawet z Francji. No trudno, ale jest Dempsey, oczywiście biorę go, nie wiem, on jest warty teraz, nikt już tych kart praktycznie nie chce kupować. piętnaście, no już tak patrzę na początku, myślałem, że jest coś dużo warte, ale piętnaście tysięcy za Dempseya plus minus. Bierzemy go do klubu, oczywiście trzy karty specjalne, czy jeszcze jakaś wpadnie. No muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony jakością tych paczek, no jakby nie było. Kolejna przed nami S P to jest Kagawa na sto procent, tak jest. Nie jest to trudne do zgadnięcia, akurat Japończyk z B B V A, e, z Borussii B B V A, z Borussii oczywiście jest ok. No i bierzemy wszystkich do klubu, oczywiście Błaszczykowski tam jeszcze był, bardzo też dobre trafienie. No i siedem paczek do końca, siedem paczek do końca i czy będzie jakaś lepsza jeszcze? No czekamy na to, S P D T O T to jest. Kolejna paczka, tam już srebrne, srebrnych, no srebrne zawsze też mogą coś być warte, to też nie jest tak. Bramkarz, ono proszę bardzo, Ruffier, Ruffier jest dużo całkiem warty właśnie przez to S B C, które zrobiłem przed chwilą. Eee, ktoś jeszcze tutaj jest? No nie za bardzo, niestety, no ale bierzemy oczywiście do klubu eee, każdego zawodnika, złota paczka kolejna przed nami, a w środku znajduje się złoty zawodnik S P D Zenitu Garcia. Teraz złota paczka, jeszcze tam jest jakaś złota paczka, to nie jest jeszcze koniec przed nami. E, prawe skrzydło, mm, czy to jest Ag Agra, tak, Agra, zgadza się. Dobra, złota paczka, y, srebrna paczka zawodników. I tutaj jeżeli będzie tylko jakiś z Francji, to będę się bardzo, bardzo cieszył. E, oczywiście z ligę chodzi mi, a nie o drugą ligę, nawet nie wiem czy jest. Czy jest ktoś z... Jest z drugiej ligi, a oczywiście francuskiej, ale to nas nie interesuje. Niestety, jeszcze jedna paczka i tam jest jeszcze Prime jedna. To też jest chyba całkiem duże. Ale tutaj skupmy się na razie na tej.
Co, fajny herb, bardzo fajny herb e, tego klubu, do którego należy. I czy jest ktoś Italia, Italia? Niestety nie. No zobaczmy, zobaczmy, co tutaj będzie na sam koniec. Nic raczej ciekawego, lewa po... No to jest Anthony Martial, on jest coś wart. Anthony Martial, bardzo dobra karta. E, pewnie paczka się nawet zwróciła, bardzo mnie to cieszy, fajne zakończenie. E, Alonso, no i całkiem, całkiem pozytywne e, tutaj powiem wam karty. No i w sumie jeżeli miałbym podsumować, oprócz tego Turana na pierwszej stronie, którego po prostu trzymam, bo go strasznie lubię, bo gra dla mnie i zawsze fajnie mi się nim grało, e, to mamy trzy karty specjalne dzisiaj trafione. Ruffiera, Kagawa, Herrera, Zabaleta, Mota, Martial to są nasi najlepsi zawodnicy, no i oczywiście, oczywiście nie kto inny jak Lacazette. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, bo oczywiście chciałem się skupić na Lacazette, otrzymaniu go raz z tych wszystkich paczek, otworzeniu ich, zobaczeniu, czy się opłaca. Nie zwróciło nam się to, aczkolwiek wydaje mi się, że tak jeszcze z pięćdziesiąt tysięcy na pewno da się z tego wyciągnąć. Więc Lacazette finał finałów kosztował mnie pewnie około pięćset tysięcy monet. Czy to się opłaca? Raczej nie. No ale po to mam ten kanał, żeby czasem pokazywać wam rzeczy, które niekoniecznie się opłacają, ale są po prostu fajne. Dziękuję, trzymajcie się i na razie, do usłyszenia.